Trenuję i uczę się od Andrzeja już od czterech lat. Zdobyłam Mistrzostwo Kraju, wicemistrzostwo Europy i trzecie miejsce na świecie. Aktualne moje rekordy to nieoficjalne rekordy świata, więc chyba jest dobrze. Dużo w siebie inwestuję, dobrze się odżywiam, dobrze się suplementuję, zajmuję się również medycyną funkcjonalną, więc dbam o ciało. Witam Was serdecznie. Co ja mogę powiedzieć na temat box squat i dlaczego box squat polecam w treningu i wykorzystanie boksa tak naprawdę będzie Was uczyło niesamowitych zdolności technicznych. Po pierwsze, może zadam pytanie do Was. Czy umiecie siadać na krześle? Pewnie, że umiecie. Każdy z Was, każdy człowiek na ziemi, na świecie umie usiąść na krześle, umie usiąść na łóżku, umie usiąść na jakimś podwyższeniu, na ławce. Natomiast dlaczego by nie robić przysiadu do jakiegoś stołka, do jakiegoś stolika, do jakiegoś krzesełka, tak? Więc tutaj boks jest takim wyznacznikiem głębokości, który będzie uczył nie tylko zdolności technicznych, ale będzie uczył Was przede wszystkim powtarzalności ruchu. Powtarzalność ruchu to jest coś niesamowicie istotnego, ponieważ w przysiadzie, jak dobrze wiecie, powtarzalność jest rzeczą nadrzędną, ponieważ powtarzalność w treningu siłowym to jest coś takiego, co powinniśmy pielęgnować i tak naprawdę co robimy na każdej sesji treningowej. Jak dobrze wiecie, ja też tak trenuję, że wielokrotnie robię te same ćwiczenia i staję się coraz lepsza w tych samych ćwiczeniach. Czy to jest wyciskanie, czy to jest e, przysiad, czy to jest martwy ciąg, więc wykorzystanie boksa w treningu przysiadów jest nauką powtarzalności tego samego rodzaju ćwiczenia. I tutaj pojawia nam się kolejny argument, który przemawia za używaniem boksa, ponieważ użycie boksa będzie stanowiło powtarzalność tego samego ćwiczenia, to za tym idzie, tak? Ponieważ kiedy głębokość boksa się zmienia, albo kiedy nie używacie boksa na treningu, wówczas na każdym treningu robicie inny przysiad. Bo jeden przysiad jest płytki, jeden przysiad jest głęboki, jeden przysiad jest płytszy i to bardzo często jest zauważalne u moich klientów również, kiedy zwiększa się ciężar. Kiedy ciężar idzie do góry, spłycają oni przysiady. Tak już się dzieje po prostu, że jak się rozgrzewa ktoś z pustą sztangą, to jest w stanie zrobić A T G przysiad, praktycznie usiąść na łydkach. Natomiast jak na sztandze pojawiają się obciążenia, jak dochodzi do ciężaru maksymalnego albo submaksymalnego, wówczas te zdolności robienia przysiadu A T G gdzieś zanikają i gdzieś jest ten stoper, i gdzieś podświadomie spłyca się przysiad, bo co ja zrobię, jak usiądę dupą do ziemi? Nie wstanę, tak? Więc tutaj pojawiają się Takie podszepty z tyłu głowy. I dlaczego używacie bo-, dlaczego używanie boksa będzie zasadne w tym przypadku? Ponieważ niezależnie od użytego ciężaru technika ma być ta sama, niezależnie od użytego ciężaru przysiad ma wyglądać tak samo, tak? Dlaczego jeszcze y, bardzo dobrze sprawdza się box squat? Ponieważ oczywiście jeszcze raz powtórzę powtarzalność y, wykorzystania boksa i powtarzalność ćwiczenia, ale wykorzystanie boksa i głębokie przysiady, bo do tego nam boks służy tak naprawdę, żeby nie spłycać przysiadów, tylko żeby zawsze ten przysiad był do określonej głębokości, tak? Otóż większe zaangażowanie nóg i większe, głębsze przysiady powodują, że jest większe rozciągnięcie i jak to wynika z wielu badań, większa hipertrofia, bo praca mięśnia w rozciągniętej pozycji w całej jego, w całym jego zakresie e, możliwości, więc e, to są bardzo duże benefity płynące za i mówiące o tym, że głębokie przysiady są bardzo dobrym elementem e, hipertrofii i bardzo dobrym sposobem na wzrost mięśni. Oczywiście hipertrofia, przypominam, że tutaj też jest duża, duży udział oczywiście żywności, ponieważ bez prawidłowej diety hipertrofia nie zajdzie, bez prawidłowej regeneracji hipertrofia nie zajdzie, tak? Więc dużo tych czynników jest. Natomiast dzisiaj mówimy o głębokości przysiadów. Wysokość boksa zmienia zakres ruchu mięśni i zupełnie inne ćwiczenie na danej sesji treningowej, więc na przykład ćwiczenie przysiadu na wysoki boks powoduje, że jest szybsza regeneracja, jest mniejsze obciążenie układu nerwowego, bo jest mniejszy zakres ruchu, tak? Natomiast ja chciałabym zwrócić uwagę na to, że boks jest niezbędnym elementem, który bardzo dobrze uczy powtarzalności, uczy techniki. Jeszcze raz o tym przypomnę. Użycie boksa o innej wysokości to oczywiście inne ćwiczenie, ponieważ jeżeli nie macie tego wyznacznika głębokości, to ciało zrobi różne głębokości przysiadów w zależności od ciężaru użytego, więc nie możecie być tutaj pewni, że wykonaliście poprawnie, technicznie na przykład dziesięć serii danego liftu, w tym przypadku przysiadu, ponieważ nie macie żadnego dowodu na to. Natomiast jeżeli jest boks, macie dowód, dotykacie boksa, macie dowód, że ten przysiad miał trzydzieści, dwadzieścia, czterdzieści centymetrów, Również Wy jako trenerzy albo osoby trenujące jesteście sfrustrowani, że jakiś przysiad Wam nie idzie albo że klientowi nie idzie przysiad. No cóż, jeżeli się boksa nie używa, to wówczas też progres jest słabszy do osiągnięcia, ponieważ tak jak powiedziałem przed chwilą, każdy sobie inny, każdy, na każdej sesji, w każdym przysiadzie robicie, czy ktoś robi zupełnie co innego, więc trudno tutaj uzyskać tą powtarzalność i trudno tutaj oczekiwać, oczekiwać prawidłowych rezultatów zgodnie z progresem, ponieważ jeżeli ktoś robi zupełnie inne ćwiczenie, bo to oznacza nieużywanie boksa, inna głębokość to jest inne ćwiczenie, więc robienie innego ćwiczenia na każdej sesji, nie mówiąc już o tym, że robienie innego ćwiczenia podczas każdej serii wykonywanej na tej samej sesji, będzie tutaj prowadziło do upośledzenia progresu albo zwolnienia znaczącego progresu, tak? Ja mogę powiedzieć tylko ze swojego doświadczenia jako trener i jako zawodnik również, że użycie boksa znacząco wpływa na szybsze osiągnięcie szybszych rezultatów i osiągnięcie progresu na danej głębokości w szybszym tempie i szybszą adaptację, bo większą powtarzalność tego samego ruchu. Więc co, namawiam Was wszystkich do tego, żebyście boksa używali, żeby Wasi klienci boksa używali, ponieważ to jest coś, co prowadzi do bardzo dobrych efektów i bardzo szybkiego progresu. Więc pozdrawiam serdecznie. No i cóż, boksy dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści czasem, czasem czterdzieści pięć też się używa, ale to już bardzo rzadko. Tak? Sprawdźcie sobie, jaka głębokość Wam odpowiada. Jeżeli macie pytania, piszcie w komentarzach. Zapraszam do dyskusji. Natomiast jeszcze raz box, jeszcze raz box i box squat to jest coś, co pozwoli nam i Wam na szybszy progres i na lepsze osiągnięcie oczekiwanych efektów. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku.
Dogrywka od Wodyna. Kiedyś, wiele lat temu, też spłycałem przysiady, ćwiczyłem bez boksa i gdy zauważyłem, że te przysiady są troszeczkę za płytkie, a byłem już rozgrzany, to nie były jakieś wielkie ciężary, może jeszcze, ale pod dwieście kilo. I gdy byłem rozgrzany, ale w częściowym zakresie ruchu, nagle wymusiłem głębszy przysiad, żeby no, zadowolić te standardy głębokości. No i się skończyło to problemami z plecami przez następny miesiąc, które byłem w stanie sobie jednak naprawić, ale na serio przez miesiąc problemy były drastyczne, po prostu schylałem się może z dziesięć, piętnaście, dwadzieścia stopni, zależy od godziny, od, od dnia. A stało się to tylko dlatego, że robiłem płytko, płytko, płytko i nagle postanowiłem sobie pogłębić przysiad. Co innego, jeżeli od początku robiłbym na tej samej głębokości, jakakolwiek ona by nie była, wyznaczona przez boks, do tego wypadku nie doszłoby. Tyle na dzisiaj. Lajki poproszę, jakieś i suby. <laughs> Siła.